Hej, dzisiaj musimy odświeżyć pojemniki Avicularia avicularia i Avicularia purpurea. Zacznijmy sobie od Avicularii i Avicularii.
Więc zabieramy się do roboty. Tym, co ja robię.
Zaczynamy. Najpierw otwieramy pojemnik, aby wydobyć pająka z niego. Niezbyt chyba coś widzicie. Oj, oj, oj.
No, musimy niestety tak zrobić.
Niestety, jak widzicie, pajęczyna przeszła glonem,
O, super, super.
więc
Oj, nie uciekaj. Idź sobie, no. Idź, malutka. Jesteś śliczna. Zobaczcie, jaka ona jest piękna.
śliczny pająk złapany.
Tak, zasłaniasz światło. I te stópki.
Teraz, jak już ją mamy, yy, zabierzemy się do
Ale myślę, że damy dla Was pauzę.
oczyszczenia chyba korka.
Szybko umyjemy i za chwilę wracamy.
Teraz nasypiemy sobie tutaj trochę wermikulitu.
On pomaga utrzymać wilgotność. Ups, ale się kurzy.
Jest to takie coś.
Czekajcie, w sumie to po co ja zamykam?
I zaraz sobie pokrótce opowiemy o samym pająku, jak mu tylko zrobimy pojemnik.
Uważaj, bo pryskam. Dobra. Teraz nałożymy torfu.
Teraz ze specjalnego pojemnika bierzemy torf i go przysypujemy na keram, na wermikulit, przepraszam.
A gdzie ja mam usiąść? Gdzie ja mam usiąść? Gdzie ja mam usiąść?
A dołączyła do nas Jola właśnie.
Hej.
Tak.
Siostra Kuby.
Teraz jak już mamy torf, to wypadałoby włożyć aranżację.
Gdzie tu jest?
Może jeszcze trochę go zwilżymy, bo jest suchy. Niech nasza...
Do dyspozycji,
I pomyśleć, że jak zaczynałam przygodę w marcu z ptasznikami, strasznie bałam się nadrzewnych, bo myślałam, że one są strasznie szybkie i nie dam rady ich opanować.
a do dyspozycji, jeśli chodzi o aranżację, mamy dwa kawałki korka i tą trzykrotkę, którą widzieliście poprzednio.
Teraz kopujemy w ziemię korek, aby nie wywracał się ciągle.
Oj. Mhm, tylko wiecie co? Chyba go trochę skrócę.
Musimy go sobie trochę łamać.
Mhm. O nie.
Przypadkowo wmieszał nam się wermikulit razem z torfem.
No. No ja tego nie chciałam.
Nie jest to zamierzone działanie.
Ale też tego nie chciałam. Bardzo tego nie chciałam.
Mhm.
Dobra, tak uciekł.
Co tutaj? Dobra. I teraz pytanie,
Jaką masz tę brudną rękę?
jak to włożyć? Może tak? A trzykrotka?
Jaką ty masz rękę?
Może najpierw trzykrotkę damy tu.
Trzykrotka by poszła w drugą.
Jaką ty masz rękę?
A jak teraz aranżujemy, to pokrótce opowiem Wam o pająku. Jest to gatunek nadrzewny, występujący w Wenezueli i nie jest on jakiś największy.
Nie, wiecie co? Wydaje mi się, że drugi ten korek to jest bez sensu. Że nie wygląda to dobrze. Zostawimy tak, jak jest. Teraz musimy jeszcze...
Umyć ręce.
Idę tak, idę przepłukać ręce.
Zaraz
Taka zła nogę.
wróci. A teraz pokażę Wam pająka. Niestety przez plastik,
Ale musi tak być.
ale póki co będzie przez to widać go, a zaraz go sobie przełożymy.
Możesz
Musi tak być.
za ten czas też opowiedzieć widzom,
Oszukać.
w jakiej temperatury potrzebuje, skąd pochodzi, jakiej wilgotności.
Jak już wiecie, skąd on pochodzi, bo przed chwilą Wam to mówiłem, wymaga on temperatury w hodowli od dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu. Jeśli jest trochę niższa albo troszkę wyższa, nic się nie stanie. Wilgo... Ten pająk lubi bardzo wilgotno, przez co jego wymagania to siedemdziesiąt procent.
I już to w sumie wszystko to, co wiemy. Przepraszam, nie siedemdziesiąt, tylko od siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu pięciu. Pomyłka. Mała.
Powiem Wam, że mówią, że awikularie są padliwe. Jeżeli zapewnimy odpowiednią temperaturę, wilgotność i bardzo ważna jest wentylacja,
Oraz kryjówka, aby pająk, gdy się zestresuje, mógł do niej uciec. Jest to pająk łagodny, więc często w sytuacjach, gdzie większość pająków kąsa, on woli uciec do swojego gniazda.
nie powinno się...
Albo wielki pająk.
Przez co musimy mu zapewnić odpowiednie schronienie.
To co?
Albo wielki
Tu macie jeszcze
To przekładamy.
pająk.
pojemnik. A teraz bierzemy pajączka i przekładamy go.
Do jego domku. Do jego domku musimy go zanieść.
Jeszcze chwilka, zapomniałam o ważnej rzeczy, jakiej są skoczogonki.
Koczogonki, jak ktoś nie wie, już wyjaśniam, to takie jakby robaczki, które zjadają całą pleśń. Jak na przykład zapomnijcie wyjąć resztkę pokarmową, to one ją zjedzą.
Tak, bardzo pożyteczne.
Pająkowi one nic nie robią.
Mam we wszystkich swoich terrariach.
Ale pająk jest wtedy spokojny.
Uwaga.
Ewentualnie takie maleńkie potrafią je zjadać.
Kładziemy sobie kliszówkę, weźmiemy do ręki i pędzelkiem postaramy się delikatnie przegonić.
Mam nadzieję, aby pająkowi nic się nie stało, przegonić go z pojemniczka.
Powiem Wam, że naprawdę awikularia jest przepiękna. No chodź, malutka, nie bój się, no.
Chodź, malutka.
No chodź.
Nie bój się. No nie bój się.
Już prawie wyszła.
Prawie, prawie. No idź.
Nie bój się, moja kochana.
Idź do swojego
Nie bój się.
nowego domku.
Jak tak słyszycie w tle, to Joli głos.
Czekajcie. Odwrócę ją, żebyście mogli...
Nie bój się.
W pełni zobaczycie jej kolory.
O, tak wygląda.
No nie bój się. Ale wiesz, że ja wtedy nie widzę.
Jest naprawdę przepiękna. A teraz zamkniemy i
Ja nie widzę.
Cichutko.
pozwolimy jej zrobić nowy domek.
Ja nie widzę. Ja nie widzę.
Teraz sobie przełożymy do jakby nowego, ale po prostu oczyszczonego pojemnika avicularię purpurea.
To będzie ciężkie.
To jest mały pająk.
To mały pojemnik,
I, i postaram wam się wrzucić gdzieś nie, zaraz y, zdjęcie, jak wygląda dorosły osobnik tego gatunku.
więc ciężko nagrać. No patrzcie, jak ucieka, no.
Niestety schowała nam się do gniazdka teraz.
Nie zobaczymy go.
No ciężko.
Ciężko to zrobić.
O, jakie podskoki może. Spróbuję jeszcze kliszówkę. Chyba powinna się zmieścić w kliszówkę.
Ale póki nam niezbyt idzie łapanie jej, opowiem wam trochę o samym gatunku.
No chodź tu.
Gatunek występuje w Ekwadorze, w nizinach Amazonki.
No patrz.
Nawet jest bardzo
Jest to pająk słabo jadowity jak cały gatunek Avicularia.
Już.
No, o, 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 o. Jest.
Macie tu przez kliszówkę pięknego pająka.
Odstawiamy. I,
I teraz jest oczyszczanie pojemnika, więc takie trochę nudne chyba.
i no właśnie. Musicie chwilę poczekać, bo muszę przynieść kawałek korka. Nie wzięłam.
A ja wam będę w tym czasie opowiadał o pająku. Jest to pająk, za którego hodowlą przemawia jeden największy argument. Jest to piękny, kolorowy pająk. Teraz wam postaram się umieścić zdjęcie tego oto pająka. Długość życia to bardzo krótka jest w sumie, bo samica często nie żyje dłużej niż pięć lat, a samiec żyje cztery miesiące po ostatniej wylince. Temperament to w sumie taki jak u wcześniejszego pająka, o którym opowiadałem, z rodzaju Avicularia metallica, czyli woli uciec do gniazda niż się tobą, niż z tobą walczyć. I w sumie to Nie wiem, co mam, mogę jeszcze powiedzieć. Już chyba wszystko, co ważne takie jest, wam już opowiedziałem.
Naprawdę, awikularie są przecudowne.
A, nie powiedziałem wam, wam jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy.
Śliczne.
Jest to pająk nadrzewny, więc jak prawie każdy chyba, o ile nie każdy, nie wiem, jest pająkiem, który lubi wysoką wilgotność. Więc należy ją utrzymać w gnieździe. Przepraszam, nie w gnieździe, tylko w pojemniku, aby mógł przeżyć. <clears throat> Jakbyście byli ciekawi, co teraz się dzieje w jej pojemniku, to torf jest uklepany, korek dostała ten sam, z kawałkiem jej pajęczyny.
Nie, korek wymieniłam.
Przepraszam, korek wymieniony z kawałkiem jej pajęczyny, aby pająk mógł poczuć się jak u siebie i szybciej stworzyć swoje imperium. Zaraz sobie ją tu z powrotem wpuścimy. Tylko posprzątamy w jej pojemniku. I musimy pamiętać o skoczogonkach.
Tak, właśnie zaraz je nałożę. Sorry za ten bałagan.
No chyba tak jest u każdego, kto przykłada pająki. A, i bardzo ważna rzecz o skoczogonkach. Żyją one w wysokiej wilgotności, nie suchych pojemnikach, więc w terrarium na przykład chromki nie będzie ona żyła długo.
U naszych murinusów też nie ma skoczogonków, bo niestety murinus to Afryka.
Silnie jadowite pająki. A jak chcecie, to na koniec filmu wam pokażę powylinkowe i pająki, które często są schowane, a teraz akurat wyszły.
No to bierzemy się za... Tu nie dajemy żadnej roślinki.
Świerszcz tam jest.
Co jest?
Świerszcz w tamtym.
Gdzie? Co ty gadasz? Gdzie ty widzisz?
Nie, karaczan.
Karaluch. Aha, to straci życie. Czekajcie.
Teraz się dzieją. Yy.
Wow, ale przykrywka.
I teraz przełożymy go sobie. A zaraz wam pokażę piękne pająki, które albo były zawsze skryte, a teraz nagle wyszły,
Czekajcie. Nie wiem, jak to zrobić, żebyście widzieli.
albo powylinkowe bestie.
No chodź, malutka. No, patrzcie.
Jak dostojnie przeszła. Oj, nie, nie.
I zaraz chyba będzie chciała uciec, albo nie.
No, tak jakby się zbierała, żeby przyspieszyć.
Dlatego damy jej teraz spokój i pokażę wam piękne pająki.
Niech sobie zbuduje nowy domek. Super.
Przepraszamy, że to przez pojemnik, ale jest to szybki i silnie jadowity pająk, więc wolelibyśmy go nie otwierać.
No, już ma czyściutko, o wiele lepiej.
A zaraz wam pokażę yy, Brachypelma albiceps. No tu w sumie macie jeszcze Linothele fallax. Linią szesnastego listopada. Tu macie pięknego, powylinkowego Brachypelma albiceps. Jest to pająk, który jest bardzo słabo jadowity, tak jak każdy pająk z rodzaju Brachypelma.
Naziemny. I bardzo spokojny, i bardzo powolny. Polecamy
Dla początkujących.
każdemu. Każdy sobie z nim poradzi.
I zaraz wam pokażemy prawdopodobnie coś jeszcze. Tu zobaczycie jeszcze tylko Brachypelmę Bemei i Hamorii.
Linia szesnastego listopada.
Chcę wam tylko powiedzieć jeszcze, że chciałem wam pokazać yy, Brachype... Przepraszam, nie Brachypelmę, Davus pentaloris, ale niestety próbowaliśmy, ale się schował. I teraz zobaczycie jeszcze tylko broszkę Hamorii. Liniała siódmego listopada. I taka mała zapowiedź jednego z możliwych najbliższych filmów. Wyseksowanie wylinek. Tu mamy już ich trochę.
No, to już mamy już dużo.
Kurde. Pa!
Pa!
Pa. Pa.